Cześć, witajcie, a dzisiaj przedstawię wam moje zestawy LEGO, które zakupiłem podczas najlepszych promocji, przecen. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do samego końca. W życiu zakupiłem już mnóstwo zestawów LEGO i uwierzcie mi, że większość zestawów z tego stosu kartonów zostało zakupionych podczas fantastycznych promocji. Pod koniec roku 2020 zakupiłem ognistego Kła z 11 sezonu LEGO Ninjago. Zestaw ten zakupiłem w Kauflandzie za 125 zł, a cena katalogowa tego zestawu wynosi 200 zł. Ktoś może powiedzieć, że to nie jest żadna fantastyczna przecena, przecież zawsze mogło być lepiej i zgodzę się, zawsze mogło być lepiej, ale biorąc pod uwagę, że obecnie ten zestaw chodzi po średnio 500 zł, to ja naprawdę jestem usatysfakcjonowany. Na ten zestaw też za często nie było jakichś świetnych przecen, ponieważ cena tego zestawu przeważnie utrzymywała się na poziomie 140-150 zł. Jak widzicie, zestaw ten jest cały czas zamknięty i przyznam szczerze, że żałuję, że nie otworzyłem go od razu po zakupie, bo teraz w momencie, gdy cena tego zestawu utrzymuje się średnio na poziomie 500 zł, to <laughs> powiem wam, że no trochę szkoda mi otwierać ten zestaw. Ja oczywiście tego zestawu nie zamierzam sprzedawać, ponieważ poza tym zestawem to ja nie posiadam minifigurki chociażby Asfiry, więc na razie jeszcze ten zestaw sobie pozostanie zamknięty. W każdym razie set ten składa się z 463 elementów. Myślę, że już większość z was się domyśla, jaki teraz zestaw wezmę. Lego Vidiyo jest chyba serią, z której zestawy były najbardziej przeceniane ze wszystkich serii LEGO. Ale nie ma co się dziwić, seria ta była po prostu niewypałem do takiego stopnia, że zestawy tego typu w kulminacyjnym momencie można było zakupić nawet po 10 zł za sztukę, a taki zestaw kosztuje 90 zł katalogowo. Trochę szkoda mi tej serii, ale wydaje mi się, że gdyby ten motyw nie bazował na aplikacji, to wyszłoby to po prostu o wiele lepiej. Jak widzicie, za ten zestaw zapłaciłem 27 zł, więc lekko przepłaciłem, bo tak jak już zresztą wspomniałem, ten zestaw można było w kulminacyjnym momencie zakupić za około 10 zł. Ale przyznam szczerze, że nawet nie przeszło mi przez myśl, że jeszcze będzie można zakupić ten zestaw o wiele taniej niż właśnie za 27 zł. W 2018 roku do mojej kolekcji trafił zestaw Atak Powietrzny Batmobila. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 550 zł katalogowo, a ja za ten zestaw zapłaciłem 183 zł. Z upływem czasu zdałem sobie sprawę, że to nie był mój wymarzony zestaw LEGO, co zresztą podkreśliłem w odcinku moje największe zakupowe błędy LEGO. Ja ten zestaw zakupiłem po prostu z uwagi na cenę i nie zastanawiałem się, czy ten zestaw mi się podoba, czy też nie. Ale nie zmienia to faktu, że 183 zł za taki zestaw to naprawdę fantastyczna cena, zwłaszcza że ten zestaw składa się z 955 elementów i jest to zestaw na licencji. Zestaw ten swoją premierę miał w roku 2017.
Pora na zestaw za 8 zł. Sokół Millennium z serii LEGO Star Wars. Zestaw ten kosztuje 43 zł katalogowo, a mi właśnie udało się zakupić ten zestaw za 8 zł. Zestaw ten swoją premierę miał w roku 2018, a mi udało się chyba go zakupić w roku 2019 za 8 zł w Kauflandzie. Tego właśnie nie jestem pewny, czy to był na pewno rok 2019. W każdym razie nie dowiedziałem się o tej ofercie promocji z żadnej gazetki. To były po prostu spontaniczne zakupy i naprawdę bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, wchodząc na stoisko z klockami Lego, no bo nie sądziłem, że podczas zwykłych zakupów uda mi się jeszcze wyjść z jakimś zestawem Lego i to w dodatku za 8 zł. Ale muszę przyznać, że jestem naprawdę usatysfakcjonowany, że taki zestaw jest w mojej kolekcji. W końcu jest to mój pierwszy Sokół Millennium z klocków Lego właśnie w mojej kolekcji i taki set składa się z 92 elementów. Wydaje mi się, że ten zestaw również zakupiłem w podobnych okolicznościach, w okolicach właśnie 10 zł, ale tego niestety nie jestem pewny, no bo to już było dawno temu. A taka najświeższa promocja, z której ostatnio miałem okazję skorzystać, była związana z zajączkiem wielkanocnym. Kilka sklepów w okolicach świąt wielkanocnych zorganizowało promocję, która polegała na tym, że jeśli kupiło się zestawy Lego za minimum 130 zł, to za takiego symbolicznego grosika można było właśnie otrzymać takiego zajączka wielkanocnego. Moim zdaniem było warto, ponieważ zestaw ten swoją premierę miał w zeszłym roku, jego cena katalogowa wynosi 70 zł i set ten składa się z 293 elementów. Często pytacie się mnie, gdzie najtaniej można zakupić zestawy Lego. Przyznam szczerze, że przez ostatnie miesiące nie jeździłem za bardzo po supermarketach z uwagi na to, że przygotowywałem się do matury. Teraz powoli to wszystko nadrabiam, ale prawdę mówiąc, no nic ciekawego nie widzę, jeśli chodzi o jakieś promocje na zestawy Lego właśnie w supermarketach. Teraz co prawda zbliża się Dzień Dziecka, ale jak przejrzałem różne oferty takich typowych sieciówek, to przyznam szczerze, że nic ciekawego nie znalazłem, więc bardziej nastawiałbym się na promocje w sklepach internetowych. Ja też właśnie teraz będę przymierzał się do zakupu mojego pierwszego modulara. Będzie to oczywiście plac zgromadzeń i mam nadzieję, że tak w okolicach Dnia Dziecka pojawi się jakaś fajna promocja na ten zestaw. No i jeśli uda mi się zakupić właśnie w najbliższym czasie ten zestaw, to postaram się nagrać drugi odcinek z serii Lego Miasto i powoli właśnie będziemy działali w tym temacie. Też w sumie 1 czerwca oprócz Dnia Dziecka swoją premierę będą miały najnowsze zestawy Lego, więc kto wie, może będą właśnie na te najnowsze zestawy jakieś fajne promocje. Może też właśnie w okolicach 1 czerwca nagram jakiegoś vloga, gdzie będę po prostu podróżował po różnych sklepach i sprawdzał, jak wyglądają oferty właśnie różnych sieciówek na Dzień Dziecka. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie Wam udało się zakupić zestawy Lego podczas różnego rodzaju promocji, przecen. A dzisiaj uznajmy, że przypinam serduszko każdemu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!
No to <laughs> fantastycznie, dopiero co tutaj wszystko porządkowałem w tym magazynie na moje nieotwarte zestawy LEGO i znowu muszę wszystko od nowa tutaj układać, no bo musiałem wyjąć z szafy chociażby ognistego kła.